To nie liczymy, więc pierwsze pytanie. Dlaczego miasto, które wykonuje zadania zlecone z zakresu administracji rządowej, przez wiele lat było zarządcą przemyskich kamienic, nic nie zarobiło, aby uregulować ich stan prawny? To jest pierwsze. Dobrze, proszę o odpowiedź.
Nie jest prawdą, że miasto nic nie zrobiło. Trwają procesy, trwały procesy. W tej chwili to postępowanie jest wyjaśniane przez stosowne służby i poczekajmy do czasu ostatecznego rozstrzygnięcia, kto miał rację w tym sporze. Jeżeli służby, tudzież prokuratura uznają, że były nieprawidłowości, wtedy będziemy działać dalej. Dołożyliśmy wszelkich możliwych starań, żeby kamienice, które były przez kogoś innego zarządzane, mogły stać się własnością miasta. Są na to stosowne statystyki w poszczególnych latach. Szczegółowo dopowiem na to pytanie szerzej.
Dziękuję. Następne pytanie z poprzedniej debaty. Jak się Pan czuje na stanowisku prezydenta i kandydując po raz trzeci na to zaszczytne stanowisko, dlaczego zmienił Pan oświadczenie lustracyjne w 2000 roku? W 2008.
Minutę nie jestem w stanie powiedzieć. Dzisiaj poprosiłem o konferencję prasową, gdyż jutro, nie wiem zresztą kiedy, ukaże się obwieszczenie wyborcze, w którym zamieszczona jest część mojego oświadczenia lustracyjnego, będąca przedmiotem postępowania sądowego, w którym sąd stwierdził, iż nie skłamałem, twierdząc, że nie współpracowałem. W związku z tym każdy ma wgląd w dokumenty akt IPN-u. Ja niemniej jednak dzisiaj zdecydowałem się na opublikowanie i przedstawienie Państwu prawomocnego wyroku sądu apelacyjnego z jednoczesną informacją, że prokurator generalny oddalił także skargę kasacyjną prokuratora IPN-u w tej kwestii. I to jest moje oświadczenie w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie, już ostatnie. Jako mieszkaniec Zasania czuję się wykluczony społecznie z wszelkiego rodzaju imprez kulturalnych. Dlaczego więc nic nie dzieje się po stronie Zasania? Wszystkie koncerty i imprezy organizowane są po wschodniej stronie miasta. Ostatni koncert, jaki pamiętam na Zasaniu, to ich projekt, a na stadionie Przemyskiego Czuwaju oraz zawody strongmanów. Dlaczego Stare Miasto jest faworyzowane, a Zasanie dyskryminowane?
Zasanie w żaden sposób nie jest dyskryminowane. Zasanie ma pełnić bardziej funkcję i pełni swoistego rodzaju sypialni, gdzie protesty o zakłócanie ciszy nocnej byłyby zdecydowanie wyższe niż po tej stronie miasta. Natomiast ta strona miasta, rynek, amfiteatr zostały w strategii i w wszystkich dokumentach wpisane jako miejsca, w których organizuje się imprezy. Natomiast po wyremontowaniu stadionu Czuwaju, który będzie naprawdę perełką miasta Przemyśla, jeśli będzie wola zorganizowania tam koncertu czy innej imprezy, na pewno takie rozwiązanie również będzie mogło być zastosowane dla mieszkańców Zasania i całego Przemyśla.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jest jedno pytanie. Jaką cechę charakteru uważa Pan za szczególnie przydatną do stanowiska prezydenta u Pana?
Proszę Państwa, to pewnie nie znajdzie się jedna taka cecha, bo jest ich kilka, których chciałbym przedstawić. Trudno wybrać jedną najważniejszą, ale to czego się pewnie nauczyłem, szczególnie wykonując ten trudny zawód, jaki mi przyszło i pełniąc odpowiedzialną funkcję w głównej gospodarce. Szybkość podejmowania decyzji, bo to jest wymagane na co dzień. I pewnie to by było dobre na tym urzędzie, o który się staram, bo czasem tej rozległości tych tygodni oczekiwania na decyzję zupełnie nie rozumiem. To jest stanowczość i to jest pewna niecierpliwość. A niecierpliwość wtedy, gdy chodzi o egzekwowanie wcześniej wydanych poleceń, uzgodnionych w sposób zupełnie demokratyczny, bo tak trzeba do pewnego stopnia działać. Ale gdy przychodzi do etapu wydania decyzji i egzekwowania jej wykonania, to trzeba być zdecydowanie stanowczym. Myślę, że to jest ta cecha, która predysponowałaby mnie na tym stanowisku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pierwsze pytanie. Jakie ma Pan plany wobec 14. Szpitala Wojewódzkiego przekazanego przez MON władzom lokalnym?
Proszę Państwa, nie znam decyzji o przekazaniu tego szpitala władzom lokalnym. Ten szpital jest w bardzo dobrej kondycji. On powinien zostać w mieście. W mieście powinny, jeżeli będą funkcjonować obydwa szpitale, powinny się wyspecjalizować w poszczególnych po prostu dziedzinach lecznictwa. Także dla mnie obydwa te szpitale są bardzo potrzebne. Ja tylko dodam, proszę Państwa, że w 2000 roku miałem istotny wpływ na to, że ten szpital wojskowy przeszedł generalny remont, ponieważ wszystkie środki przeznaczone na remont wojskowych ośrodków wczasowych zostały skierowane na ten szpital. Zresztą pracownicy, szefowie ówczesnego szpitala znają bardzo dokładnie sprawę. Dwukrotnie z wiceministrem Witką przyjeżdżałem do tego szpitala w tej sprawie.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Czy uzyskał Pan prawa autorskie do muzyki wykorzystanej w Pana filmie, który krótko gościł w serwisie YouTube?
Proszę Państwa, dowiedziałem się o tym filmiku. Nie ja jestem autorem, nie mój sztab jest autorem. Pan, który, że tak powiem, przysłał mi go do wiadomości, odpisałem mu mailem i poprosiłem, że bardzo serdecznie mu za pomoc dziękuję, ale proszę o wycofanie.
Dziękuję bardzo. Proszę kolejnego kandydata. Pierwsze pytanie. Kiedy Pan przemeldował się do Przemyśla z Żurawicy, by startować w wyborach na radnego Rady Miasta Przemyśla?
Proszę Państwa, te pytania naruszają moje osobiste życie. Jako prezydent, jako kandydat na prezydenta nie musiałem się przemeldować i nie będę się tłumaczył, kiedy to zrobiłem. Tak, zrobiłem to, odpowiadam temu pytającemu. Proszę Państwa, ja od 3 dni na przykład nie byłem w Żurawicy. Mam taką sytuację rodzinną, że w większości przebywam tutaj przy rodzicach mojej żony. Proszę mnie nie pytać o takie rzeczy. Ja się nie pytam, kto z innych ugrupowań mieszka w Krasiczynie, w Prałkowcach, w Ostrowie. To są dobrzy kandydaci, prawda? Czy akurat to, że mieszkam w Żurawicy, czy pochodzę z Żurawicy, jest kryterium do tego, żeby oceniać moją merytoryczną stronę?
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie. Czy jest Pan za zmianą pomnika Szwejka w pomnik Lecha Kaczyńskiego?
Szanowni Państwo, ja się godzę na następne pytanie, natomiast przez szacunek dla zmarłego prezydenta Rzeczpospolitej nie będę odpowiadał na takie głupie pytania.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie. Co z dwoma szpitalami w Przemyślu?
Proszę Państwa, ja wielokrotnie na łamach prasy się wyrażałem jako menadżer tego szpitala na Monte Cassino. W przypadku, kiedy jest jeden płatnik, czyli monopolista, nie istnieje konkurencja pomiędzy szpitalami. Więc dla dobra miasta byłoby wypracowanie takiego modelu, aby funkcjonował jeden szpital, tak jak na przykład w Krośnie w Przemyślu, a to wcale nie wiąże się z ograniczeniem świadczeń, to wcale nie wiąże się z zwolnieniami i z innymi negatywnymi skutkami. Na ten moment, natomiast jeżeli będzie przekształcenie szpitali, jeżeli będzie dywersyfikacja płatników, bo takie jest coś zapowiadane, to wtedy oczywiście może istnieć wiele takich jednostek.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie.
Już?
I o Szwejka i o Lecha. Było poniżej poziomu, który oczekiwałem z tych pytań, więc ja bym prosił trzecie zamiennie.
Dobrze, to może jeszcze jedno pytanie.
Ja się zgodziłem, bardzo proszę, bardzo proszę.
Czy uważa pan, że dobrze zarządza Szpitalem Wojewódzkim w Przemyślu?
Nie do mnie.
Nie. No to jeszcze do pana.
Proszę Państwa, jak ja obejmowałem szpital, to myśmy mieli taką sytuację, kiedy koszty wynagrodzeń były równe przychodom. Szpital stał na skraju bankructwa, praktycznie był bankrutem. Czyli to, co dostawałem z funduszu, szło wszystko na wynagrodzenia. Dzisiaj zostaje 15% na kontrahentów. Większość ludzi, która przeszła do spółek zewnętrznych, ma zatrudnienie, niektórzy nawet na 15 lat. Pan prezydent był obecny w momencie, kiedy szpital się walił i wie, jaka była sytuacja. Tak, ja jestem dumny z tego, co zrobiłem w szpitalu.
Dziękuję bardzo. Pierwsze pytanie. Dlaczego pan Rząsa mówi, że chce budować zgodę z dala od polityki, a jest pan jednym z najbardziej agresywnych kandydatów na prezydenta miasta?
Proszę Państwa, nie wiem, co rozumie pytający pod postacią agresywnej. Dobrze. Szanowni Państwo, budujemy zgodę z dala od polityki. Ci wszyscy, którzy chcą kontestować to hasło, to znaczy, że chcą niezgody. To jest Państwa wola. Myśmy wybrali takie hasło i będziemy do tego dążyć za wszelką cenę, również z dala od polityki. Samorząd jest z dala od polityki. Nie będzie, i to powtarzam, przez 8 ostatnich lat powtarzałem, że dla dziurawych chodników i krzywych jezdni nie ma opozycji.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Jak pan poradzi sobie, będąc prezydentem z tak wysokim bezrobociem? Proszę o konkrety.
Proszę Państwa, na ten temat rozmawialiśmy podczas tamtej debaty. Nikt z siedzących tutaj nie potrafi znaleźć jednej recepty. Jest kilka recept dzisiaj na tej sali przy inwestycjach. Odpowiedź na to pytanie dla średnio rozgarniętej osoby oczywiście padła.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie. Co pan dokonał jako polityk w Platformie Obywatelskiej dla ziemi przemyskiej?
Proszę Państwa, trudno być sędzią we własnej sprawie. Wszystko to, co robię jako poseł ziemi przemyskiej, wszystko to, co robiłem jako radny, jako przewodniczący Rady Miejskiej, przedstawiałem w formie dostępnej ogólnie. Byłem jedynym radnym poprzedniej kadencji, który otworzył własną stronę internetową. Trudno mówić o swoich osiągnięciach. Robię to poprzez interpelacje, poprzez zapytania i poprzez pomoc. Również na poprzedniej debacie padło pytanie, czy współpracuję z panem prezydentem Homo. Odpowiedziałem tak i będę współpracował nadal, jeśli nie zostanę wybrany. Z wybranym prezydentem deklaruję pełną współpracę na każdej płaszczyźnie.
Dziękuję bardzo. Zapraszam kolejnego.